Witaj, drogi ósmoklasisto. Chciałabym Ci dzisiaj troszkę opowiedzieć o egzaminie, jaki Cię czeka na koniec szkoły podstawowej. O egzaminie ósmoklasisty. Domyślam się, że o egzaminie ósmoklasisty słyszysz przynajmniej kilka razy w ciągu tygodnia. Ale czy poza tym mrocznym stwierdzeniem o wadze tego egzaminu zostało Ci też wyjaśnione, jak wygląda taki egzamin i na czym właściwie on polega i czym właściwie jest? Zacznijmy od omówienia sobie kilku najważniejszych informacji na temat egzaminu ósmoklasisty. Przede wszystkim jest to egzamin państwowy, co znaczy tyle, że wszyscy uczniowie polskich szkół po zakończeniu szkoły podstawowej piszą jeden, ten sam egzamin. Egzamin ten jest obowiązkowy i każdy ósmoklasista musi do niego przystąpić, aby ukończyć szkołę podstawową. Każda część egzaminu ma formę pisemną, na którą składają się różne typy zadań, które niedługo omówimy. Egzamin, mimo że obowiązkowy, to nie wpływa na ocenę, jaką otrzymujecie na świadectwie ukończenia szkoły podstawowej. Takiego egzaminu nie da się nie zdać, ponieważ nie jest określony minimalny wynik, jaki uczeń powinien uzyskać. Pamiętaj jednak, że wynik, jaki uzyskasz, ma kluczowe znaczenie podczas rekrutacji do Twojej wymarzonej szkoły średniej. A co czeka Cię na egzaminie? Każdy ósmoklasista musi przystąpić do trzech egzaminów. Przedmiotami obowiązkowymi są język polski, matematyka oraz język obcy nowożytny. Ósmoklasista przystępuje do egzaminu z jednego z wybranych języków obcych nowożytnych: angielskiego, francuskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, rosyjskiego, ukraińskiego lub włoskiego. Możecie wybrać tylko ten język, którego uczycie się w szkole w ramach obowiązkowych zajęć edukacyjnych. A kiedy to wszystko Cię czeka? Egzamin ósmoklasisty odbywa się w maju. Egzamin ósmoklasisty jest przeprowadzany przez trzy kolejne dni. Pierwszego dnia egzamin z języka polskiego. Będzie to we wtorek dwudziestego czwartego maja. Drugiego dnia czeka Cię egzamin z matematyki. Będzie on w środę dwudziestego piątego maja. Natomiast trzeciego, ostatniego dnia będzie to egzamin z języka obcego nowożytnego i odbędzie się on w czwartek dwudziestego szóstego maja. Jeśli z przyczyn losowych lub zdrowotnych nie przystąpisz do egzaminu w tych terminach, to musisz przystąpić do egzaminów w czerwcu.
Tak jak już sobie omówiliśmy, pierwszego dnia napiszesz egzamin z języka polskiego. Jak taki egzamin będzie wyglądał? Na napisanie będziesz mieć sto dwadzieścia minut, a w przypadku uczniów z dysleksją czy wszelkimi wskazaniami do przedłużenia czasu będzie to sto osiemdziesiąt minut. Na egzaminie tym masz do zdobycia maksymalnie czterdzieści pięć punktów z obu części. Pierwsza część egzaminu z języka polskiego poprzez różne typy zadań sprawdzi umiejętności czytania ze zrozumieniem, argumentowania, znajomości i rozumienia utworów literackich, interpretowania tekstów kultury, znajomości zasad ortografii i interpunkcji oraz posługiwanie się poprawną polszczyzną. Za tą część zdobędziesz maksymalnie dwadzieścia pięć punktów. Będzie to około dwudziestu zadań opartych na dwóch tekstach źródłowych, z czego połowę będą stanowiły zadania otwarte. Natomiast druga część egzaminu to wypracowanie, za które możesz zdobyć dwadzieścia punktów. Wypracowanie będzie to rozprawka bądź opowiadanie. Obie te formy wypowiedzi pisemnej na pewno są Ci już bardzo dobrze znane. I to dokładnie one czekają Cię w ostatnim zadaniu. W swoim wypracowaniu możesz oczywiście odwołać się do dowolnych lektur obowiązkowych, które będą oczywiście spełniały warunki tematu podane w poleceniu do zadania. Drugiego dnia natomiast napiszesz egzamin z matematyki. Jak on będzie wyglądał? Na napisanie będziesz mieć sto minut, a w przypadku uczniów z dysleksją czy wszelkimi wskazaniami do przedłużenia czasu będzie to odpowiednio sto pięćdziesiąt minut. Na egzaminie tym masz do zdobycia maksymalnie dwadzieścia pięć punktów z obu części. A co na taki egzamin trzeba umieć? Podczas zadań egzaminacyjnych sprawdzane będą umiejętności takie jak sprawność rachunkowa, wykorzystanie i tworzenie informacji, wykorzystanie i interpretowanie reprezentacji oraz rozumowanie i argumentacja. Pierwszą część egzaminu z matematyki stanowią zadania zamknięte, czyli takie, w których wybierasz odpowiedź spośród podanych. Wśród zadań zamkniętych znajdą się między innymi zadania wyboru wielokrotnego, zadania typu prawda-fałsz oraz zadania na dobieranie. Za tą całą część zdobędziesz maksymalnie piętnaście punktów. Drugą część egzaminu z matematyki stanowią zadania otwarte, czyli takie, w których już sam, samodzielnie formułujesz odpowiedź. Przedstawione przez ucznia rozwiązanie musi obrazować tok rozumowania, zawierać niezbędne rachunki, przekształcenia oraz wnioski. Jest to bardzo, bardzo ważne, ponieważ sama, nawet i poprawna odpowiedź nie da nam kompletu punktów. Konieczne jest wypisanie wszystkich niezbędnych elementów rozwiązania zadania.
Za poprawne rozwiązanie części z zadaniami otwartymi możesz zdobyć dziesięć punktów. Aż w końcu, last but not least, język angielski jako język najczęściej wybierany na egzaminie jako język obcy nowożytny w trzecim i ostatnim dniu egzaminów. Na napisanie tego egzaminu będziesz mieć dziewięćdziesiąt minut, a w przypadku uczniów z dysleksją czy wszelkimi wskazaniami do przedłużenia czasu będzie to odpowiednio sto trzydzieści pięć minut. Na egzaminie tym masz do zdobycia maksymalnie pięćdziesiąt pięć punktów ze wszystkich części. A co na taki egzamin trzeba umieć? Jak on będzie wyglądał? Arkusz egzaminacyjny z języka angielskiego obejmuje następujące części. Rozumienie ze słuchu, znajomość funkcji językowych, rozumienie tekstów pisanych, znajomość środków językowych oraz wypowiedź pisemna. Pierwsza część zadań sprawdza umiejętność rozumienia ze słuchu. Jest to po prostu część listening. Zadania te opierają się o nagrania krótkich tekstów. Pamiętaj, że każde nagranie odtwarzane jest dwukrotnie oraz że do każdego zadania nagrane są również instrukcje w języku polskim. Część zadań może wykorzystywać materiał ikonograficzny. Za część listening możesz zdobyć około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent wszystkich punktów na egzaminie. Po słuchaniu nadchodzi czas na sprawdzenie znajomości funkcji językowych oraz podobieństw i różnic w sposobie ich realizacji w języku polskim i obcym. Zadania w tej części mogą to być krótkie teksty, materiał ikonograficzny czy krótkie nagrania wypowiedzi. Za tą część możesz zdobyć około piętnastu do dwudziestu procent punktów. Następnie czeka Cię reading, w którym zadania sprawdzają Twoją umiejętność rozumienia tekstów pisanych. Zadania opierają się na tekstach, które są umieszczone w arkuszu. Mogą się jednak również pojawić materiały ikonograficzne. Masz tutaj możliwość zdobycia aż około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent punktów. Kolejna część sprawdza znajomość środków językowych leksykalno-gramatycznych. Mogą to być pojedyncze zdania, krótkie teksty czy nawet materiały ikonograficzne. Do zdobycia w tej części masz około piętnastu do dwudziestu procent punktów. Ostatnia część to writing, czyli sprawdzenie umiejętności tworzenia wypowiedzi pisemnej. Zadanie to polega na napisaniu krótkiego tekstu, na który składać się mogą opis, opowiadanie, zaproszenie bądź wyrażanie i uzasadnienie opinii. Zadanie to należy wykonać zgodnie ze wskazówkami podanymi w instrukcji, a wtedy zdobędziesz około dwadzieścia procent punktów.
Dużo tego, prawda? Jaką objąć taktykę na egzaminie z języka angielskiego, żeby ilość i różnorodność zadań Cię nie przytłoczyła? Pamiętaj, aby dokładnie zapoznać się z poleceniami do zadań. Często to samo polecenie jest w stanie nakierować nas na odpowiednią drogę. Nie spiesz się z udzielaniem odpowiedzi. Nawet jeśli jesteś pewny, wysłuchaj nagrania jeszcze raz i dokładnie przeanalizuj swoją odpowiedź. Pamiętaj, że tworząc wypowiedź pisemną, do każdego z podpunktów polecenia należy się odnieść i rozwinąć. Za odpowiedź rozwiniętą przyjmuje się komunikatywną wypowiedź, która odnosi się do jednego z trzech podpunktów polecenia w sposób bardziej szczegółowy. Nie musisz używać słów, które pojawiają się w poleceniu, by w pełni zrealizować zadania. Warto wtedy korzystać z synonimów. Pamiętaj o zachowaniu struktury listu czy maila. Zwróć również uwagę na stopień formalności wypowiedzi. Czy Twoja wypowiedź kierowana jest do kolegów, koleżanek, czy może jednak do osoby dorosłej, obcego. Pamiętaj oczywiście o zachowaniu limitu słów w swojej wypowiedzi. Nie przejmuj się, jeżeli w tekście pojawią się słowa, których nie rozumiesz. Czytanie nie polega przecież na zrozumieniu każdego pojedynczego słowa. Jest to umiejętność wyszukania w tekście ważnych dla siebie informacji. Zawsze możesz odgadnąć znaczenie wyrazu z kontekstu. Przy ćwiczeniu z reakcjami językowymi nie panikuj. Można przetłumaczyć sobie odpowiedzi na polski, żeby mieć pewność, czy odpowiedź, którą wybierasz, jest właściwa. Walcz na sto procent. Słuchaj do końca, nie zostawiaj pustych miejsc, nie rezygnuj. A przygotowując się do egzaminu, powtórz te najczęściej pojawiające się struktury i zwroty. Aby móc właściwie przygotować się do właściwego egzaminu ósmoklasisty, kluczowe będą egzaminy próbne. Ale po co one? Co one mogą Ci dać? Przede wszystkim próbne egzaminy pozwolą Ci monitorować swój postęp. Będziesz mógł zobaczyć, jakie efekty przynosi Ci dotychczasowy sposób nauki. Czy jesteś już gotowy na ten prawdziwy egzamin? Pisząc egzaminy próbne, będziesz mógł zauważyć działy, na których konieczne jest jeszcze większe skupienie się z Twojej strony oraz będziesz mógł zobaczyć, z czym radzisz sobie lepiej, a co jeszcze potrzebuje troszkę doszlifowania i udoskonalenia z Twojej strony. Egzaminy próbne uczą także odpowiedniego rozplanowania swojego czasu i rozdzielenia go pomiędzy poszczególne zadania. Dzięki czemu w maju będziesz już wiedzieć, jaka część, ile czasu mniej więcej Ci zajmuje, a to sprawi, że nie zabraknie Ci czasu na prawdziwym egzaminie. A to wszystko wiąże się z opracowaniem taktyki pracy z arkuszem. Wiedza to jedno, ale na egzaminie kluczowa jest również umiejętność pracy z arkuszem oraz strategia rozwiązywania zadań. Tego właśnie nauczą Cię egzaminy próbne.
W ramach kursu w naszej szkole odbędą się cztery egzaminy próbne, na których będziecie mogli sami się sprawdzić i jeszcze lepiej przygotować do egzaminu. Pierwszy z nich odbędzie się już w listopadzie, a następne kolejno w styczniu, marcu oraz maju. Próbne egzaminy u nas w szkole odbywają się poprzez wykorzystanie platformy TestPortal. Dostęp do testu dostaniesz każdorazowo poprzez link, który przekieruje Cię bezpośrednio do platformy. Na próbnych egzaminach, tak jak na prawdziwym, pojawią się oczywiście zarówno zadania zamknięte, jak i otwarte, żebyście mogli jak najlepiej przygotować się i oswoić z formą egzaminu. W ramach platformy TestPortal możliwe jest wstawienie na przykład zdjęć, a co ważne, na egzaminie z matematyki będziecie mogli wstawić działania i specjalne znaki matematyczne, dzięki czemu egzamin próbny w niczym nie będzie odbiegał od tego prawdziwego egzaminu. W trakcie pisania macie możliwość cofania pytań. Pamiętajcie jednak, że egzamin ma włączany tryb uczniowego rozwiązującego. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że platforma uniemożliwia wyjście z egzaminu i każdy ruch poza arkuszem jest wykrywany przez platformę, a po kolejnej próbie dostęp do testu zostanie zablokowany. Pozwoli to Wam poświęcić w pełni swoją uwagę na próbnym egzaminie i dzięki temu realnie sprawdzić swoje umiejętności i przygotowanie. Z uwagi na zdalne nauczanie wywołane sytuacją pandemiczną na świecie, na egzaminie w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego zostały wprowadzone drobne zmiany, które mają Ci pomóc. Co takiego się zmienia? W arkuszach egzaminacyjnych będzie mniej czasu, jednak czas przeznaczony na ich rozwiązanie pozostanie taki sam. Pozwoli Ci to spędzić więcej czasu jednostkowo na każde zadanie. Zmniejszy się liczba zadań otwartych, które do tej pory stanowiły największe wyzwanie dla uczniów. Zadania będą sprawdzały wiadomości i umiejętności określone w wymaganiach egzaminacyjnych z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, a nie jak dotąd w wymaganiach określonych w podstawie programowej. Uczniowie przystąpią do egzaminu z trzech przedmiotów: języka polskiego, matematyki i języka obcego nowożytnego. Nie będzie egzaminu z przedmiotu dodatkowego. Sporo wiemy już o samym egzaminie. Przenieśmy się w takim razie myślami już do maja, gdzie będzie na Ciebie czekał egzamin. Co należy obowiązkowo zabrać na swój egzamin? Legitymacja szkolna. Jest ona niezbędna do potwierdzenia Twojej tożsamości. Bez niej nie zostaniesz wpuszczony na salę egzaminacyjną. Długopis lub pióro z czarnym tuszem. Warto oczywiście mieć zapasowo, gdyby te pierwsze odmówiły nam posłuszeństwa. Pamiętaj, że koniecznie musi być to czarny tusz, a nie niebieski, jakim zapewne posługujesz się na co dzień w szkole.
W przypadku matematyki weźcie koniecznie ze sobą linijkę. Będzie ona niezbędna podczas rozwiązywania zadań z geometrii. Co jeszcze warto zabrać ze sobą na egzamin? Butelka wody. Podczas egzaminu będzie ona oczywiście musiała stać na podłodze, żeby zmniejszyć ryzyko zalania, ale zawsze masz możliwość napicia się tej wody. Paczka chusteczek higienicznych. One zawsze się mogą przydać i warto mieć je ze sobą tak w razie co. Leki, jeśli takie przyjmujesz i są Ci one potrzebne podczas egzaminu. Czego natomiast absolutnie nie wolno wnieść ze sobą na salę egzaminacyjną? Kalkulator. Jest on surowo zabroniony na każdej części egzaminu. Słownik, czy to języka polskiego, ortograficzny, czy do języków obcych, jest niedozwolony na sali egzaminacyjnej. I sprawa wręcz oczywista, urządzenia telekomunikacyjne, tak jak na przykład telefon. Ale warto pamiętać, że do takich urządzeń zaliczają się również smartwatche i one też są surowo zabronione na egzaminie. Jakie zasady panują na sali egzaminacyjnej? Czego można się tam spodziewać? Usiądziesz przy osobnym stoliku. Każdy z uczniów siedzi sam w ławce. Za drzwiami zostawisz wszelkie urządzenia komunikacyjne. Telefon komórkowy, smartwatch czy odtwarzacz muzyki. Pamiętasz? Mówiłam już o tym przed chwilką. Pamiętaj, że te urządzenia są bardzo surowo zabronione w sali egzaminacyjnej. W szatni odwiesisz torbę czy plecak. Pewnie wiele razy już słyszeliście, że nie wolno wyjść do toalety podczas egzaminu. To nieprawda. Można jak najbardziej skorzystać z toalety, ale wyjdziesz do niej tylko pod eskortą członka komisji egzaminacyjnej. Miej z tyłu głowy, że czas na egzaminie się nie zatrzyma, więc lepiej skorzystać z toalety przed rozpoczęciem egzaminu, żeby nie tracić czasu na pisanie egzaminu. Nie porozmawiasz z przyjaciółką czy najlepszym kolegą. Na sali panuje absolutna cisza, więc co za tym idzie, jedno jest pewne, nikt nie będzie Ci przeszkadzał rozmową. Cisza również obowiązuje członków komisji. Nie pomogą Ci oni podczas pracy z arkuszem. Będziesz mógł liczyć tylko na siebie. Kiedy możesz spodziewać się wyników egzaminu? Kiedy będziesz wiedzieć, czy masz szansę dostać się do swojej wymarzonej szkoły średniej? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku uczniowie poznają swoje wyniki pierwszego lipca, natomiast ósmego lipca każdy uczeń otrzyma zaświadczenie o szczegółowych wynikach egzaminu ósmoklasisty. Na zaświadczeniu podany będzie wynik procentowy oraz wynik na skali centylowej dla każdego egzaminu z każdego przedmiotu.
Wynik procentowy to odsetek punktów, który uczeń zdobył za zadania z każdego przedmiotu. Natomiast wynik centylowy to odsetek liczby ósmoklasistów, którzy uzyskali z egzaminu z danego przedmiotu wynik taki sam lub niższy niż zdający. Tak jak już wcześniej mówiłam, nie jest określony minimalny wynik, jaki uczeń powinien uzyskać. Dlatego egzaminu ósmoklasisty nie da się nie zdać. Natomiast pamiętaj o tym, że wynik z egzaminów ma bardzo ważne znaczenie podczas rekrutacji do szkoły średniej. Pewnie wiele razy słyszeliście już o unieważnieniu egzaminu. Czy to mit, czy rzeczywiście egzamin może być unieważniony? Może, jak najbardziej. Kiedy to się stanie? Kiedy Ty lub ktoś z Twoich kolegów podczas egzaminu będziecie pracować niesamodzielnie. Ktoś wniósł na salę jakiekolwiek urządzenia telekomunikacyjne i korzystał z nich. Na sali znalazły się materiały i przybory szkolne inne niż te wymienione w komunikacie dyrektora O K E. Ktoś z uczniów zakłócił prawidłowy przebieg egzaminu. Rozmawiał, chodził po sali czy przeszkadzał. Kiedy podczas sprawdzania prac egzaminator uzna, że praca jest niesamodzielna lub uczeń udostępnił rozwiązania innemu uczniowi. W tych wszystkich sytuacjach egzamin należy powtórzyć. Co mogę poradzić Ci przed egzaminem? Całkiem sporo rzeczy można zrobić poza samą nauką, żeby egzamin poszedł jak najlepiej, a wynik był dla Ciebie satysfakcjonujący. W ostatnim tygodniu przed egzaminem wstawaj najpóźniej o ósmej. W ten sposób przyzwyczaisz organizm do efektywnej pracy w godzinach dziewiąta, dwunasta, a przecież to w tych godzinach odbywają się Twoje egzaminy. W weekend zakończ powtórki. Daj odpocząć swojemu organizmowi. Nauka na ostatnią chwilę i tak nie jest efektywna. W poniedziałek zrób coś, co Cię zrelaksuje. Odpocznij i skup się na odstresowaniu. Przed egzaminem nie zarywaj nocy. Pójdź wcześniej spać. Zmęczenie na pewno nie pomoże Ci na egzaminie. Po przebudzeniu posłuchaj ulubionej muzyki. To pozwala wprowadzić się w odpowiednio pozytywny nastrój. A przecież dobre nastawienie to niemal połowa sukcesu. Koniecznie zjedz lekkie śniadanie. Dbaj o zbilansowaną i pełnowartościową dietę. Umysł pracuje wtedy zdecydowanie lepiej. Załóż wygodny, ale odświętny strój, w którym będziesz dobrze czuć się na egzaminie. A co na samym egzaminie? Pamiętaj, aby dokładnie zapoznać się z poleceniami do zadań. Tak jak już mówiłam, one potrafią odpowiednio nakierować nas na odpowiednie tory. Nie spiesz się z udzielaniem odpowiedzi. Wykorzystaj swój czas na egzaminie. Podczas rozwiązywania zadań w pełni stosuj się do polecenia. Rób dokładnie to, o co Cię proszą. Walcz na sto procent. Słuchaj do końca, nie zostawiaj pustych miejsc, nie rezygnuj. Na egzaminie nie ma przecież ujemnych punktów. Zawsze próbuj udzielić odpowiedzi, a może będzie poprawna i zdobędziesz punkty mimo braku pewności co do danego rozwiązania.
Pamiętaj, że arkusz to nie mury, można po nich pisać i kreślić. Nie bój się zmienić zdania i zaznaczyć innej odpowiedzi niż początkowo zaznaczyłeś. Zacznij od łatwiejszych zadań. Trudne zostaw sobie na koniec i wróć do nich, gdy starczy Ci czasu. Koncentruj się na oddechu, nie stresuj się, bo stres to zdecydowanie nie jest dobry doradca podczas egzaminu. Dużo tego, prawda? Dlatego właśnie przekazuję Ci to teraz, drogi ósmoklasisto. Przygotuj się odpowiednio do egzaminu, a na pewno uda Ci się osiągnąć Twój wymarzony wynik na egzaminie. Powodzenia!